Dzień dobry Państwu. Mój gość
Niezmiennie Michał Wleklik.
niezmiennie Michał Wleklik, a z drugiej strony niezmiennie Dariusz Milczarek. Nasz program Salespresso jest też niezmiennie, oto jest właśnie kontynuowany.
Też niezmiennie.
I yy, nie tracąc już czasu, wróćmy do naszej yy, ostatniej rozmowy wczorajszej, której końcówka dotyczyła tego, żeby po prostu jakoś dobrze umówić się z klientem, że umówi, umówić się, żeby na końcu spotkania kolega klient wyraził jakiś swój pogląd w kontekście potencjalnej współpracy lub jej braku. Także musimy to zrobić na początku spotkania. To jest pierwsza rzecz na pewno, która jest istotnym narzędziem. Mówiliśmy przykłady te. Czy coś jeszcze?
No trzeba się dobrze umówić, żeby móc dobrze to wyegzekwować.
Czyli
Bo co z tego, że się umówimy, jeżeli na koniec no, zabraknie tego elementu przywołania tego kontraktu.
co prawda mówiłeś o takiej sytuacji, że klient sam to przywoła, pamiętam.
Tak, zdarza się bardzo rzadko, znaczy może nie bardzo rzadko, no ale raczej w mniejszości będą ludzie, którzy powiedzą, dobrze, panie Michale, skoro tak się na początku umówiliśmy, to teraz ja panu powiem. Tylko będzie jednak po stronie handlowca leżał obowiązek przypomnienia. Tak jak pan pamięta, na początku umówiliśmy się na informację taką wstępną oczywiście, czy to jest coś, czy, z czym idziemy dalej i rozmawiamy, czy w jakiś z przyczyn pan stwierdza na tym etapie już, że to nie ma sensu, zatrzymujemy się i tak jak wspomniałem na początku, dla mnie też to będzie ok.
Tak.
Czy jakie przypomnienie klientowi, na co się umówiliśmy? No bo znowu, nie mierzmy ludzi własną miarą. Jeżeli on się z nami umówił czterdzieści pięć minut temu, w międzyczasie dostał dawkę uderzeniową nowej wiedzy, informacji, rozwiązań, możliwości, właśnie mu zburzyliśmy świat, bo pokazaliśmy, co możemy dla niego zrobić, no to gdzieś ta informacja mogła uciec.
Tak.
I nie powinniśmy oczekiwać, że on siedzi z, z zeszytem, a faktycznie tak będzie.
No tak, czyli trochę takie, panie Michale, to jest właśnie ten moment.
Tak.
Start, prawda?
No i no, ludzie, no jak, nie można oczekiwać od kogoś, że będzie dokładnie znał skrypt sprzedażowy, z jakim my przyszliśmy. Jeżeli w tym skrypcie wiemy, że mamy na początku zrobić to, no to skąd on ma wiedzieć, że potem będziemy do tego wracać?
No tak, no to, ale to jest, to jest też, to jest takie dosyć zdroworozsądkowe, choć rzeczywiście może być ulec jakiemuś zatarciu w którymś momencie w głowie nawet handlowca, no nie, no bo, no bo najpierw uprzedzamy, że go na końcu o to zapytamy, czy poprosimy o taką opinię, on mówi dobra, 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 po czym idziemy, idziemy, idziemy i mówimy, no dobra, to koniec spotkania. Zamiast hmm. powiedzieć właśnie, okej, umówiliśmy się, no to teraz to spróbujmy zrobić.
I potem w duchu, kurczę, miał mi powiedzieć, a mi nie powiedział. To nie po jego stronie leży odpowiedzialność, żeby pamiętać o tym, że miał powiedzieć, tylko po naszej, żeby przypomnieć, na co się umówiliśmy.
Tak, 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 tak. Okej. No tak, czyli można powiedzieć tak trochę reasumując w pewnym sensie tą, tą rozmowę naszą. Jeszcze nie kończymy jej, ale, ale taki kawałek.
Na pewno to, co jest istotne, to to i to nam zawsze pomoże w tym, żeby uniknąć sytuacji takiego uciekania od decyzji, to jest po prostu umówienie się z klientem na tą <laughs> decyzję. Tak, to jest bardzo logiczne i proste, no nie? Umówienie się z tą decyzją na początku, zdaniem wyraźnie prawa do nie i mówiliśmy też z jakimś czasami zastosowaniem uprzedzeń, typu właśnie wiem, że to takie, żeby pan nie pomyślał, że, że tam chce naciskać albo coś, no ale jednak w dobrym tonie handlowym, a już na pewno w kontekście pewnej logiki tego procesu handlowego jest to, żeby jednak ten klient na końcu i ten sprzedawca wiedział, co mają dalej robić, no nie?
Mhm.
I w związku z tym się umówmy. Dobra, to mi się podoba, ale pytanie jest takie.
Ja tylko pozwolę sobie dodać jeden wątek. To jest bardzo ważne, bo z badań wynika, że czterdzieści trzy procent społeczeństwa to są zieloni, dwadzieścia pięć procent niebiescy. Więc tak naprawdę ponad dwie trzecie społeczeństwa będzie z natury rzeczy,
Znaczy rozumiem, że mają ten profil taki główny, tak?
taki mają tak główny profil, więc z natury rzeczy oni będą faktycznie gdzieś tam spodziewać się tego nacisku, będą z automatu przychodzić z tym, że muszą przemyśleć. Także bardzo ważne jest, żeby o to zadbać w odpowiedni sposób, żeby gdzieś jakiegoś błędu nie popełnić też przy okazji, nawet jeżeli to zrobimy, bo niewłaściwa forma wprowadzenia takiej umowy może sprawić, że nawet na koniec, jak będziemy chcieli wyegzekwować, no to nagle się okaże, że oni też nie wiedzą, o co chodzi.
Tak. Tak.
Więc to też trzeba mieć z tyłu głowy.
Dobra, słuszna y, uwaga, ale idąc dalej tymi uwagami końcowymi, to jest też takie pytanie, no dobra, ale czy możemy sobie też zaszkodzić?
No możemy, jeśli zrobimy to źle. Jeżeli będziemy dokonywać skrótów myślowych na zasadzie, no dobrze, to panie Darku, to teraz ja panu opowiem, potem pan się zastanowi, powie czy tak, czy nie i, i generalnie będziemy wszystko wiedzieć, ok?
Czyli na przykład.
Tak? Dobra, następny. Bo już się spieszymy, mam następne spotkanie, bo coś. Powiedzieć, powiedzieliśmy, ok, wszystko nawet w teorii, jakby spojrzeć potem na zapis a tego słowa, słowo, co powiedzieliśmy, padło. Natomiast jeżeli ktoś nie zrozumiał tego, bo zdziało się za szybko, bo nie usłyszał, bo my mówiliśmy niewyraźnie, no to potem jak można mieć do niego pretensje, że on się z tego nie wywiązał, jak on nie do końca wie, na co się umówił.
Mhm.
Albo właśnie, jeżeli zrobiliśmy to za ostro, za mocno, jeżeli nie dostosowaliśmy naszego komunikatu do osoby, z którą rozmawiamy, no to znowu wina leży po naszej stronie.
No tak, ja, ja pamiętam taką sytuację, czy takie sytuacje, yy, które chyba są, nie wiem czy typowe, ale zdarzają się w przypadku, kiedy próbujesz nowych umiejętności, nowych technik yy, i jeszcze nie jesteś na, jeszcze jesteś na tym etapie, nazwijmy ją, nazwijmy go świadomej kompetencji, czyli cały czas się zastanawiasz, czy dobrze robisz, tak naprawdę masz z tyłu głowy ten, ten proces.
Mhm.
I ja mam takie wrażenie, że jak tak trochę się zachłysnąłem tym, tym umawianiem się z klientem na decyzję, to to było nie tylko nie, nie, nie takie nieporadne, ale bardzo ostre takie właśnie. Czyli panie Michale, to ja bym chciał, żebyśmy się też tak umówili na końcu, że pan mi powie dokładnie, czy to się panu podoba, czy się panu to oczywiście nie podoba, czy to jest okej.
Mhm.
I nawet znowu literalnie, czyli ta warstwa znaczeniowa, ona była okej, Ale ton był taki szybki, presyjny i mam wrażenie, że ja zamiast być odebrany jako ktoś właśnie, który dba o ten komfort i jednocześnie realizuje swoją potrzebę, to byłem od, od, odebrany jak taki manipulant, który się spieszy, ciśnie.
Mhm.
W ogóle klient tego nie zrozumiał, tego komunikatu, tylko wyraźnie usłyszał moje, moje ciśnięcie. Taki, tak, że ja, to ja chcę tutaj szybko coś zrobić.
Że ty chcesz. Tak.
I oczywiście, no, no, i, ja nie wiem, i, i wtedy jest zamiast yy, jakiejś radości z dobrze wykonanej pracy i, i zamiast owoców, które mogę zebrać na końcu spotkania właśnie w wyniku dobrego umówienia się, czyli decyzji klienta, to zebrałem raczej jakieś takie marne, z, z, z robaczywe owoce pod tytułem wpierdziel, zamknięty klient, niechętny do rozmowy i, i czułem, że coś jest nie tak, no nie? To trzeba bardzo uważać na to.
No tak, jak ton miałeś za ostry na początku, to tym bardziej wyobrażam sobie, że możesz ten ostry ton też mieć na końcu. No bo jeszcze się poirytujesz. No panie, no umówiliśmy się, ja panu dałem prawo, tak, nie, a pan teraz mówi, że pan się musi zastanowić, że pan się waha jeszcze.
No tak, tak.
No halo, no.
No tak, ale mi się też wydaje, wiesz co, że, że z jednej strony, tak jak ty powiedziałeś, że jesteś takim typem raczej zielono-żółtym z elementami niebieskimi, to ja jestem typem zdecydowanie czerwono-żółtym, już w tym, tym nomenklaturze diskowej, tak? Czyli takim raczej się nie opierdzielam yy, zazwyczaj w tym, co mówię.
Hmm. No nie.
I mam taką tendencję w związku z tym, że mogę się skonfrontować z klientem, nawet nieświadomie zupełnie, prawda? Że oto wprowadzam nowe ćwiczenie, nowe zadanie i teraz mnie posłuchaj. Wydaje mi się, że też użyteczne w związku z tym są takie zwroty typu, nie wiem, to ma często sens, wiem z doświadczenia, że to się sprawdza, nie wiem, co pan o tym sądzi, ale przyszło mi do głowy, że...
Hmm.
Czyli tak trochę, no bo nie chcę namawiać ludzi do jakiejś manipulacji tutaj, wiesz, udawania, że coś jest wymysłem chwili, prawda? I bo ja wie pan, tak mi przyszło do głowy, że może lepiej by było.
No to dowód społeczny bardzo działa. Jeżeli powiesz, zazwyczaj z klientami robimy tak, że omawiamy sobie to, a potem oni gdzieś tam przekazują takie wrażenia na gorąco, czyli czy w ogóle warto dalej o tym rozmawiać, czy z jakichś przyczyn nie przekonało ich, to na tym etapie pauzujemy, co dla mnie też będzie ok.
Tak.
Pytanie, jak Państwo do tego podchodzą?
No tak, no tak, czyli trochę tak, no właśnie, ale w tym musi być też jakiś spokój, luz, spo, taki, wiesz, delikatność i rzeczywiście jakieś sztuczki, takie trochę sztuczki w rozumieniu wyrażenia zmiękczające, nazwijmy to, nawet jak to będzie ten dowód społeczny, czyli ta historia nasza z drugiej ręki jakaś, powiedzmy, że właśnie to ma sens, że to się udaje i tak dalej. To, to, to po prostu...
Tu bardzo zachęcam osoby, które tak jak ja mają problem z tym, że jak szybko mówią, to brzmią bardzo niewyraźnie, właśnie żeby świadomie zwalniały, żeby faktycznie dać szansę komuś zrozumieć.
Yy... Okej.
Bardzo pomaga też kontakt wzrokowy, bo jak ja to sobie rzucę, że my się umawiamy, ja sobie gdzieś tam obserwuję, co na suficie słychać, No to jak ktoś ma się umówić? Natomiast umawiając się, podając komuś rękę, akurat tutaj tego elementu nie ma, ale zawierając jakiś pakt, no to właśnie warto szukać oczu tego drugiego człowieka.
Tak.
Ja jeszcze też lubię skinąć głową i wtedy faktycznie mam dużo większą szansę, że ktoś się wywiąże z tego, na co się umówiliśmy.
A wiesz, że ja jeszcze na koniec już tylko ci chcę powiedzieć, że wpadłem kiedyś na taki pomysł, który wyszlifowałem właśnie związany z takim umawianiem się na, na, na decyzję. Parę razy mi się zdarzyło, jak miałem wrażenie, że ta rozmowa jest dobra, tak trochę ni z gruszki, ni z pietruszki zapytać klienta na końcu, powiedzieć coś takiego: Panie Michale, nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, ale na początku tego spotkania ja się z panem umówiłem, że pan mi tą decyzję powie. I ja tak jestem ciekaw, jakie to w ogóle na pana zrobiło wrażenie? Czy to w ogóle było dobre pana zdaniem rozwiązanie, czy to pana, czy ja nie zrobiłem tego jakoś, wiesz. Możesz trochę potraktować klienta jako źródło informacji zwrotnej, czy ta technika, którą użyłeś, jest skuteczna. Oczywiście to ma sens przede wszystkim wtedy, kiedy masz poczucie, że to spotkanie było całkiem dobre, prawda? I że ten klient się jakoś otworzył, był fajny. I tak trochę jakbym otworzył swój warsztat, zależało mi, żeby właśnie, czy to było dobre pana...
Mhm.
I to wiesz co, i nie ma... Zadziwiające było to, że tam parę razy od... przy okazji różnych technik pytałem klienta na żywo, jak gdyby, tak, tak jakby trochę z metapoziomu, no jak, jak pan na to patrzy, nigdy nie wzbudziło to w kliencie jakiegoś takiego niechęci, niezrozumienia, wiesz, nie wzbudziło jakiegoś takiego braku zaufania, że ja coś tu kombinuję. Wręcz przeciwnie, to było takie nawet, o, pan tak kuchnię mi tutaj swoją pokazuje. Ma sens?
Kiedy ja pierwszy raz, powiem Ci krótką historię, zastosowałem kontrakt przed spotkaniem, pewnie wynikało też trochę z tego, że nie zrobiłem może tego idealnie, to moja rozmówczyni stanęła, spojrzała się na mnie z przerażeniem i wydała się taki dziwny odgłos. Mm. Aż osoba, która była razem z nią, tak ją mocno walnęła, no ogarnij się, zobacz, przecież pan to sensownie mówi, zrobimy tak, jak on powiedział, bo to ma faktycznie sens. Więc raz wywołało to szok, ale od tej pory za każdym razem miałem tylko i wyłącznie dobre reakcje, dobre wrażenia i poczucie właśnie komfortu.
Michał, bardzo Ci serdecznie dziękuję za te nasze e, wspólne rozmowy, za Twój czas i wkład merytoryczny. Wam, drodzy Państwo, słuchacze, e, widzowie i podcasterzy, e, czyli słuchacze tak naprawdę, e, życzymy Wam, żeby Wam się po prostu te decyzje domykały.
No tak.
Bo to nie ma nic gorszego niż rozciągnąć coś, co nie wiadomo, czy się skończy, czy się nie skończy i czym się skończy. Czy chcesz jakiś taki ostatnim zdaniem tutaj zakończyć swoją bytność tutaj w tym studiu?
Dziękuję. To, dziękuję Tobie, mam nadzieję, że jeszcze może kiedyś wrócę. Dziękuję wszystkim oglądającym i też życzę konkretnych decyzji w lewo, w prawo.
Do zobaczenia.